Dzień dobry, Kociokwik. Piwny głos w waszych domach.
Ile piw masz na leżaku?
Dużo, za dużo, zdecydowanie za dużo.
Dzisiaj będziemy mówić o tym, jak leżakować piwa.
Tak, jak nie popełniać błędów, które ja popełniłem.
Popełniłeś błędy?
Oczywiście, człowiek cały czas popełnia błędy. Upadamy po to, żeby wstać.
Zacznijmy od podstaw. Jakie piwa nadają się do leżakowania?
No przede wszystkim piwo, żeby w ogóle mogło, już mogli rozważać je jako kandydata do leżakowania, powinno mieć przynajmniej jedną z kilku podstawowych cech. Oczywiście może mieć kombinację, więc zawartość alkoholu przynajmniej osiem procent. Oczywiście, jeżeli będzie miał siedem, dziewięć, siedem, osiem, to też da radę. Bycie piwem wędzonym i kwaśnym lub dzikim. I oczywiście może być kombinacja, na przykład wędzony porter, jak najbardziej. Dlaczego? Dlatego, że i fenole z fermentacji, z wędzenia, znaczy z fermentacji też, ale o wędzenie chodzi, i wysokie stosunkowo stężenie alkoholu, i kwas mlekowy z kwaszenia są konserwantami, które spowalniają niektóre procesy starzenia, dzięki czemu inne procesy, które zachodzą wolniej, mogą się pojawić, mogą dać zauważalne efekty i to jest to, co byśmy w tym piwie starzonym chcieli.
Czy to jest tak, że wszystkie style piwne, które spełniają te wymagania, nadają się do leżakowania?
No nie, tak, takie proste to nigdy nie jest. No bo na przykład Double I P A ma osiem procent alkoholu? Jak najbardziej. Nadaje się do leżakowania? Absolutnie nie. Dlaczego? Dlatego, że tam pierwsze skrzypce odgrywają chmiele. Zwłaszcza takie bardzo ulotne, aromatyczne, amerykańskie odmiany. I chmiel to jest coś, co wyklucza leżakowanie. Mocny aromat chmielowy powoduje, że wiadomo, że to piwo będzie z czasem tylko gorsze. Czyli nawet jeżeli to jest kwaśne, wędzone i mocne, ale jest też mocno chmielny aromat, to nie. Wypijcie od razu, lepsze nie będzie. Znaczy będzie inne, ale wątpię, czy lepsze. A z drugiej strony poczciwe grodziskie, które ma bardzo mało alkoholu, ale ma sporo fenoli z wędzenia. Ono się zachowuje bardzo dobrze i to nie jest tylko tak, że nam się wydaje, bo mieliśmy okazję pić no, dziesięcioletnie grodziskie też.
Mhm. Dwunastoletnie nawet.
Dwunastoletnie nawet.
No nie było to fenomenalne piwo, ale nie było zepsute, nie było... Nic nie było, było okej. A piliśmy też kilkuletnie grodziskie, które smakowały znacznie gorzej niż to nastoletnie.
Mhm.
No ale to nie było dokładnie to samo piwo, trochę inna receptura i tak dalej i tak dalej.
Czy w takim razie możesz przygotować jakąś krótką ściągę, które style nadają się do leżakowania?
Jak najbardziej. Ciemne, mocne to są, ale ciemne, mocne to są piwa, które zyskują najbardziej i kwaśne. Te dwie jakby grupy. Jeśli chodzi o ciemne, mocne, no to quadruple, imperialne stouty, imperialne bałtyckie portery, barley wine'y, ale raczej nie amerykańskie barley wine'y. Znaczy mogą być z amerykańskiego browaru, ale styl angielski barley wine. Angielskie barley wine o wiele lepiej, są chyba jedne z tych najbardziej, najlep-, najbardziej zyskujących piw. No i z drugiej strony kwaśne, czyli niekoniecznie gose, tylko raczej kwaśne dzikie, czyli lambiki. Lambiki wszelkiej maści, także te owocowe. No ale taki geze jest najbardziej, jak najbardziej dobrym kandydatem do leżakowania.
Okej, mamy takie piwa.
Mhm.
Wrzucamy je na leżak.
Tak.
I czego możemy się spodziewać po kilku latach?
Więc tak, przede wszystkim, jeżeli piwo jest ostro alkoholowe, to redukcję tej alkoholowości. Jeżeli piwo, będąc świeże, jest tak wiesz, rozpuszczalnikowe, takim jedzie wodą, jeżeli jedzie wodą, no to, to po prostu może nie być dobre piwo
Mhm.
i nie ma sensu kupować go więcej na leżak, ale jak akurat mamy całą skrzynkę, no to można wynieść do piwnicy i wrócić za jakiś czas. Alkohol się powinien ułożyć. Takim najbardziej charakterystycznym, najbardziej pożądaną, jedną z najbardziej pożądanych cech piw leżakowanych to pojawienie się nut sherry porto, które pojawia się w mocnych, ciemnych piwach. Plus wygładzenie wszystkiego, co tam może wystać. Jeżeli piwo jest alkoholowość, to jedno, ale jeżeli jest takie, takie mocno gorzkie, ta goryczka jest jakaś taka nieułożona, albo paloność jest jakaś taka wystająca, taka drażniąca, no to to się z czasem ułoży. No i jak kamień w strumieniu, wszystko się wygładza. Ale też pojawiają się nowe nuty. Bardzo fajnie reagują fenole pochodzące czy to z fermentacji, czy z wędzenia. Na przykład pojawi-, potrafią się pojawić w piwach wędzonych nuty tytoniu, skóry. Piliśmy piwo wędzone Alaskan Smoked Porter z dwa tysiące dwunastego roku, go piliśmy w dwa tysiące dwudziestym.
Mhm.
sześć i pół procent alkoholu, więc poniżej tego, tych ośmiu, natomiast mocno wędzony i to piwo nie straciło. Nawet ta wędzonka fajnie się zmieniła w inne nuty i było bardzo przyjemne.
Ale było trochę, zrobiło się trochę wodniste. I to jest jedna z cech, która się pojawia w czasie leżakowania. Piwo traci ciało. Po prostu białka odpowiedzialne za odczucie w ustach, one się będą z czasem wytrącały. Tak jak mamy wajceny, które są fajne, mętne, a po paru miesiącach robią się klarowne. To są podobny proces, tylko zachodzi o wiele wolniej, bo te frakcje białek są o wiele mniejsze, o wiele wolniej się wytrącają, ale efekt będzie bardzo mocny, czyli jeżeli piwo jest niezbyt, nie, niezbyt dużo ciała przed leżakowaniem, no to po będzie, będzie gorzej w tym względzie. Czyli piwa, które są takie bardzo gęste, są lepszym kandydatem do leżakowania, bo one nie, nie tak bardzo stracą na tej cielistości. Chmielowość to w ogóle zanika, aromaty chmielowe to w ogóle zapomnijcie. W parę miesięcy schodzą do poziomu jakby ich nie było prawie, a goryczka też się redukuje. Co też jest pewnym wyzwaniem dla piwowarów, którzy chcą zrobić piwa dobre do leżakowania, żeby utrzymać balans między słodyczą a goryczką, ponieważ ta słodycz, ona nie będzie się zwiększała, natomiast jej odczuwanie się zwiększy, ponieważ te nuty słodkie wynikające z utlenienia będą się pojawiały, czyli piwo będzie w odczuciu słodsze, a jeżeli goryczka się zredukuje, no to zupełnie nam się zmieni balans, czyli to już kwestia dobrania odpowiednich odmian chmielu, bogatych w beta-kwasy, żeby goryczka się utrzymała mniej więcej na zbliżonym poziomie. Bardzo fajnie w leżakowaniu zachowują się no, piwa górnej fermentacji, które są bogate w estry fenole pochodzące z fermentacji, no, zwłaszcza takie z belgijskim sznytem, czyli quadruple, gdzie mamy dużo tych estrów, fenoli. Takie owoce lekkie zmieniają się trochę, no tak jakby winogro-, nuty winogronowe zmieniają się w nuty rodzynkowe. Te klimaty, podobnie jak w suszeniu owoców, podobnych rzeczy można się spodziewać. I no, to wychodzi na to tak naprawdę trochę, że porter bałtycki mniej się nadaje do leżakowania niż imperialny stout. Przez to, że fermentacja jest czystsza i mniej tych estrów i fenoli mamy.
Mhm.
Więc tutaj cały, całą robotę jakby tego, co się może wydarzyć, muszą wziąć na siebie słody obecne w tym piwie. No bo chmielowość wiadomo. Przyprawy? Przyprawy generalnie znikają dosyć szybko, czyli jeżeli mamy piwo, które jest z różnymi ciekawymi przyprawami aromatycznymi, to nie ma sensu go leżakować w ogóle. Pić, kiedy jest świeże, bo lepsze nie będzie.
Natomiast jeśli chodzi o na przykład leżakowanie w beczkach, to te nuty, te, one są dosyć stałe w czasie, więc one nie powinny szybko tracić. Oczywiście, jeżeli piwo ma dwadzieścia trzydzieści lat, no to się zmienia, ale mówimy tutaj o raczej okresie lat trzech, może pięciu.
Jak długo jest sens leżakować takie piwo?
Uff, no zależy od stylu. Tak naprawdę nie ma jakichś badań większych na ten temat. No wszystkie badania dotyczące starzenia piwa, no to koncentrują się na tym, jak szybko piwo traci swoje właściwości, jak szybko zmienia się jego profil i to zazwyczaj dotyczy jasnych piw, lagerów, wiadomo. Więc raczej doświadczenia ludzi, którzy to robili i z tego wynika, że lambiki potrafią nawet parędziesiąt lat. Widziałem jakieś aukcje lambików, które miały czterdzieści lat i były oferowane za jakieś solidne pieniądze.
No tak, ale to, że ktoś sprzedaje za duże pieniądze, nie znaczy, że to będzie dobre.
No tak, no ale jeżeli sprzedaje jakieś pieniądze, no to może znaczyć, że coś za tym idzie. No. Chyba jakby sprzedał raz takie piwo, to myślę, że jego kontrahenci nie byliby zachwyceni. Natomiast na przykład porter bałtycki generalnie dwa trzy lata, też zależy jaki, bo są takie, które po roku już będą mogą mieć swój szczyt, już te nuty utlenienia będą już, już wyraźne, a jeszcze nie będą negatywne się pojawiały.
Mhm.
Niektóre mogą trochę dłużej. Wiele zależy od tego, jaki to styl, jakie surowce, jaki był proces, jak dużo tlenu się dostało do butelki czy puszki. Jest tyle zmiennych. Na przykład pewne rzeczy, jeśli chodzi o to, czy piwo się będzie dobrze zachowywało, czy tak nie bardzo, możemy wyciągnąć jeżeli, ze składu, jeżeli go znamy. Jeżeli na przykład porter bałtycki ma w składzie słód pilzneński, troszeczkę karmelowego i słód barwiący, to nie będzie to piwo, które potencjalnie nie będzie to piwo, które zyska z czasem. Natomiast jeżeli mamy słody monachijskie, pale ale, tu jakiś wędzony, kilka różnych karmelowych, melonoidowy, słód czekoladowy zamiast czarnego, czyli tego słodu barwiącego będzie więcej, więcej różnych substancji, które z czasem mogą się zmieniać, które jakby więcej pożywki dla procesu starzenia.
Mhm.
Więc więcej się może tam wydarzyć, więcej dobrego.
A co złego może się wydarzyć w takim piwie?
Sporo.
Ponieważ to, co się dzieje w czasie leżakowania, no to jest głównie, głównie różne procesy utlenienia różnych związków obecnych w piwie. Nawet jak piwo jest zamknięte, to kapsel nie jest idealnie szczelny, on przepuszcza niewielkie ilości powietrza i jeżeli ten proces przepuszczenia trwa latami, no to tego powietrza się, tego tlenu będzie tam dosyć dużo. I taka najbardziej charakterystyczna, negatywna cecha, która może się pojawić, to nuty mokrego kartonu, takiego chamskiego drzemora. I to bardzo potrafi być bardzo intensywne i bardzo łatwo zabija wszystko, co dobre w tym piwie. I niestety takie nuty pojawiają się bardzo chętnie, bardzo łatwo. I jeżeli piwo trzymamy w złych warunkach, to nawet kilka, kilkanaście dni w zbyt wysokiej temperaturze może spowodować, że to się pojawi i już w ogóle to piwo się nie nadaje do niczego. Plus oczywiście wodnistość, może być, zrobi się cienkie, może w ogóle stracić swój charakter i być, być nijakie.
Wspomniałeś o kapslu.
Mhm.
Widziałam, że ludzie pytają, czy butelki z piwem przechowywać do góry kapslem, czy może na leżąco, czy w ogóle do dołu, żeby nie przepuszczało powietrza.
Do dołu?
Tak, żeby powietrze nie przelatywało, no bo jak masz tam płyn, to...
No ale tak, okej.
To nie jest moja teoria.
Nie, jeżeli mamy piwo zakapslowane, to przechowuje się w pozycji pionowej. Jeśli chodzi o piwo z korkiem, no to tu jest dyskusja. Widziałem argumenty za tym, żeby stało pionowo, ale też za tym, żeby leżało poziomo, ale też za tym, żeby było pod kątem, żeby tylko odrobinę cieczy dotykało korka, żeby korek nie wysechł, ale jednocześnie, żeby nie uciekało, więc z korkiem jest różnie.
Mhm.
I widzę, że co, co źródło to ma swoją hipotezę na ten temat. No ale na przykład jak byliśmy w browarze Cantillon, to tam geze, które dojrzewały, leżały poziomo.
Mhm.
No pytanie oczywiście, jak długo, no bo jeżeli mówimy o piwie, które chcemy przechowywać rok, dwa lata, to może być trochę inaczej niż, niż jeżeli chcemy przechowywać je dwadzieścia trzydzieści lat. Natomiast w przypadku kapsla jest to, to, co jeszcze można zrobić, to zalakować. Bo wtedy ograniczamy ilość powietrza, która się dostanie, więc spowalniamy te procesy, więc może mogą inne warunki leżakowania nie być idealne, bo trochę i tak to spowolnimy.
W jakich warunkach przechowywać piwo?
Najlepiej no, piwo to w piwnicy. Jeżeli oczywiście piwnica jest, ma stałą temperaturę, bo jeżeli w piwnicy, tak jak my teraz, macie rury ciepłownicze i w środku jest temperatura, wiadomo, trzydzieści parę stopni, pewnie tak będzie, no to nie, to się nie nadaje.
Pewnie tak.
Więc są dwa źródła. Jedno mówi, że dwadzieścia stopni będzie ok dla każdego piwa. A ci, którzy trochę głębiej siedzą w temacie, mówią, że najlepiej to jest kilka stopni poniżej temperatury, w jakiej piwo fermentowało. Tylko że to dotyczy piw, które mają w sobie żywe drożdże. Chodzi o to, żeby drożdże już swoją robotę wykonały, więc trzymamy temperaturę poniżej, żeby one już, nawet jeżeli tam są żywe, nie były aktywne, żeby inne procesy nie prowadzone przez drożdże, żeby procesy utlenienia mogły mieć miejsce. Ale generalnie tak do dwudziestu stopni będzie ok. No jeżeli może być niżej, to fajnie. Jeżeli może być piętnaście, bardzo dobrze. dziesięć, jeszcze lepiej. W lodówce, no to już, czy to ideał? Nie do końca, bo może być trochę za niska, żeby te... Wszystko to jest tak skomplikowane, tak złożone, że to bardziej na zasadzie indywidualnych doświadczeń i nawet to samo, przecież to samo piwo z warki na warkę może się zachowywać różnie, co zresztą widzieliśmy na przykładzie porteru warmińskiego z browaru Kormoran. Jedna warka z dwa tysiące siedemnastego, inna z dwa tysiące osiemnastego. Przecież receptura to samo, ten sam browar, ten sam sprzęt, taka sama woda, surowce pewnie zbliżone. Nie, nie jest to I P A, więc chmielenie nie ma znaczenia, a piwa bardzo się różniły.
Mhm.
Więc, no ale tak, powiedzmy, że te do dwudziestu stopni, przy czym ważne jest, żeby temperatura była stabilna. Czyli lepiej, żebyśmy mieli przez cały rok dwadzieścia, niż przez pół roku dziesięć i przez pół roku trzydzieści. Bo właśnie wys-, wysoka temperatura w krótkim czasie potrafi pow-, spowodować pojawienie się nuty mokrego kartonu, którego już, to już jest nie, nie do uratowania. Wilgotność? No lepiej, żeby nie było tam zbyt wilgotno, no bo nie chcemy, żeby nam wszystko zapleśniało, żeby kapsel nam przerdzewiał.
Mhm.
Taka wilgotność, jaka zazwyczaj panuje w piwnicach, nie na mokradłach, powinna być ok. No i oczywiście bez światła. Światła słonecznego absolutnie nie chcemy. Oczywiście piwa, które do leżakowania się nie nadają, to nie są I P y, więc efekt tego skunksa nie powinien się pojawić, ale i tak one są chmielone i nie mówimy tutaj o ekspozycji jeden dwa dni, tylko o ekspozycji ewentualnej w znacznie dłuższym okresie czasu, więc te procesy i tak mogą się pojawić.
Czy w ogóle warto leżakować piwo, czy lepiej wypić je wtedy, kiedy jest świeże?
Dla zdecydowanej większości lepiej wypić, kiedy jest świeże.
Leżakowanie tak... Pamiętam parę lat temu, kiedy zaczynałem robić moją kolekcję porterów w piwniczce, to były głosy, że wow, leżakowanie, super, dziesięcioletni porter, rewelacja. A później się okazało, że może jednak nie do końca. No dla, dobra, dla niektórych piw leżakowanie tak, ma sens. A są takie, które są tak zrobione, żeby to leżakowanie im faktycznie pomogło. No ale takich piw jest niewiele. Większość powinna być dobra wtedy, kiedy wychodzi z browaru. Na pewno bym żadnego piwa w ciemno nie wrzucał do piwnicy. Bez spróbowania, bo jeżeli piwo jest bardzo dobre teraz, znakomite, to leżakowanie mu niekoniecznie mu pomoże, większa szansa, że go, że je zepsuje. Jeżeli piwo ma jakieś niedoróbki, jest jakieś nieułożone, no to tak, to wtedy zdecydowanie warto, żeby się ułożyło. Jeżeli ma jakiś ewidentnie potencjał, można spróbować, ale zdecydowana większość, myślę, jednak jest do wypicia na świeżo i nawet dotyczy się to tych stylów, które potencjał do leżakowania mają. No, na przykład na butelkach imperialnych stoutów w U S A bardzo często jest napisane, że to można pić, to należy pić świeże, don't age.
Mhm.
To możesz albo wypić świeże, albo leżakować. Więc czasami browar da informację, czy to piwo ma potencjał, czy się nadaje i myślę, że browaru warto posłuchać.
To powiedz jeszcze, jakie błędy popełniłeś?
Za dużo porterów wstawiłem do piwniczki, o których zapomniałem i kiedy sobie o nich przypomniałem, to się okazało, że ich moment, kiedy były dobre, to już jest uu, dawno w przeszłości.
To prawda?
Więc teraz mamy dużo bazy do gulaszu. Na pewno nie, nie ma sensu w ciemno wrzucać do piwniczki. Widzę w wielu miejscach, w, dy-, w internecie, w dyskusjach, wychodzi jakiś porter. Pytanie, do piwniczki czy pić od razu? No pić od razu. Pić od razu, spróbować wiedzieć, jak to smakuje. I jeżeli uznamy, że ma potencjał do leżakowania, to można kupić kolejną butelkę i poleżakować, ale w ciemno absolutnie żadnego piwa bym, no chyba że jest napisane na butelce, browar mówi, słuchajcie, teraz tego nie pijcie, nie mieliśmy czasu, żeby porządnie wyleżakować, sprzedaliśmy półprodukt. Tak chyba kiedyś któryś z browarów trapistów robił. Było napisane, że nie pijcie tego teraz, weźcie do, do piwniczki na jakiś czas. Nie chcę tutaj tak totalnie zniechęcać do leżakowania, do zrobienia sobie jakiejś fajnej piwniczki. Każdy niech się bawi jak chce. Tylko później, żeby nie było pretensji, że zepsute. Bo czasami takie fajnie wyleżakowane piwo, które faktycznie może zyskać, że może być o wiele ciekawszym doświadczeniem niż pite na świeżo.
Najlepiej po prostu próbować samemu. Kupić sobie kilka takich piw, które wiadomo, są sprawdzone, wiadomo, że dobrze się zachowują, że będą zyskiwały i tak sobie powoli można zbudować, ale nie przesadzajcie, bo później się okaże, że macie x skrzynek, z którymi nie wiecie, co zrobić. I tego wam nie życzę.
Dajcie znać w komentarzach, czy leżakujecie w ogóle piwa i jeżeli tak, to czy macie jakąś specjalną piwniczkę do tego,
Czy macie jakieś spektakularne sukcesy? Coś się wam uda?
czy tapczan.
Czy szafkę? Tylko nie szafkę przy kaloryferze, mam nadzieję, że nie. No chyba, że chcecie sobie piwa zepsuć, to spoko, co kto lubi.
A my się widzimy.
Za czas jakiś.